Pszczoły pięknie noszą pyłek, wodę. Wierzby przekwitły. <clears throat> Pięknie pracują. W tym drugim ulu poddałem matkę. Matka czerwi. Przyjęły ją. Także może da się tą rodzinkę uratować. Bo nie wiem, czy wcześniej mówiłem, matka stratowiała przez zimę. I niestety musiałem ratować <clears throat> rodzinkę. <clears throat> Ta pięknie. <clears throat> Pięknie pracuje. Chciałem wam jeszcze coś pokazać. Bo znalazłem martwą wiewiórkę, która, jak się okazało, mieszkała w mojej budce. I niestety ale został tutaj. Nie wiem, czy to widać. Słabo. O. Został tu jeden taki mały szkrab. <clears throat> No i nie wiem, co teraz z nim. Co teraz z nim będzie. <clears throat> Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, jak uratować tą małą wiewióreczkę, <clears throat> to dajcie znać. Do zobaczenia.